W Rybniku nie było miejsca do prezentacji rzeźby, do prezentacji instalacji, do prezentacji sztuki współczesnej. To miejsce dzisiaj się otwiera, jak widzimy, zainteresowanie bardzo dużo, coraz więcej gości. Myślę, że to będzie wyjątkowy i wielki dzień, który będzie zwiastował dobrą przyszłość Galerii Sztuki Rzecznej.
Ja się bardzo cieszę, że wystawa Niedenthal otwiera tak piękne miejsce i gratuluję władzom miasta, że taka galeria powstała w Rybniku. Także wielkie brawa.
Ogromnie wzruszająca chwila. Mój ojciec powrócił tutaj, do miejsca, z którego pochodził, gdzie się urodził. Powróciła tu jego twórczość. Tata byłby bardzo dumny z tego, że tak wielu rybniczan przyszło obejrzeć to, co tworzył przez całe życie, a ta ziemia, to miejsce było zawsze mu bardzo bliskie i był dumny z tego, że pochodzi stąd.
Ja jestem zaskoczony tą wystawą, bo już to jest trzecie wcielenie tej wystawy. Zaczęło się w Warszawie, potem w Łodzi, teraz tu. Myślę, że to bardzo, bardzo pięknie zostało tutaj skomponowane. I na tym polega właśnie ta galeria nowa. Każde miasto powinno mieć taką galerię, bo to jest tak, to, czego brakuje. Znaczy, ludzie mówią, że wszystkiego brakuje, ale tak naprawdę sztuka jest bardzo ważna. Ja nie mogę się nadziwić, że aż tyle ludzi przyszło na otwarcie. Oczywiście to nie tylko mojej wystawy, ale imponujący tłum w Rybniku.
Mam nadzieję, że ta przestrzeń będzie służyła przez wiele, wiele lat rybniczanom, będzie pokazywała to, co najlepsze w sztuce.
Bardzo się cieszę, że do tej wystawy doszło, że będziemy mogli cieszyć się z tego, że będziemy mogli obcować ze sztuką Adolfa Ryszki i mam nadzieję, że dostarczy ona wielu miłych wrażeń i wielu refleksji dla widzów.
Bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj być tutaj na wystawie profesora Adolfa Ryszki, mojego profesora. Jest to miejsce na pewno naznaczone jego obecnością.
Gratuluję miastu naprawdę znakomitych wnętrz wystawowych. Myślę, że mogą konkurować z naprawdę dobrymi galeriami w Polsce. Mam nadzieję, że się, tak jak teraz dopisuje tutaj publiczność, będzie dopisywała również przy kolejnych wystawach. Mam nadzieję, że nas też tutaj zaproszą z kolejną wystawą.
Cóż mogę powiedzieć, Rybniczku, nie ma gańby.